Spakujcie razem ze mną zamówienie mojej imienniczki Pauliny. Paulina zamówiła cały komplet gotowych już wkładów w kategorii z napisami takimi, jak możecie zobaczyć na filmie, w kolorze marmurkowym, takim brązowo-złotym. Następnie w zamówieniu znalazło się również wyzwanie finansowe prawo jazdy w kolorze złoto-białym oraz zestaw markerów. W zamówieniu mamy również tutaj koperty budżetowe w rozmiarze A6. A teraz przyszedł czas, aby zapakować razem z Wami całe te wszystkie produkty. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że na moim profilu na Facebooku trwa właśnie wyprzedaż minus 50% mojego asortymentu. Robię szybkie wyczyszczenia właśnie dlatego, że za niedługo się przeprowadzam do swojego domu i postanowiłam, że właśnie taka mega promocja będzie idealnym pomysłem na to. Więc jeśli jesteś zainteresowany produktami, to zapraszam na Facebooka, link masz w bio na profilu. Do zamówienia oczywiście dorzuciłam jeszcze tutaj również podziękowanie, naklejki oraz spinacz i różne takie właśnie fajne gratisy. I Ty, jeśli dotrwałeś do końca filmu, to napisz w komentarzu zamówienie Pauliny.